Siema, ja jestem Bosman i mam do przekazania nieciekawe wiadomości. Mianowicie jestem zmuszony zawiesić serię Baldura. Znaczy serię z Baldura. Wynika to z faktu, że wszedł nowy patch i miałem problem z zainstalowaniem go. Nie wiem, czy problem braku miejsca, czy jakiś problem wewnętrzny, czy cokolwiek, ale wywaliło mi blue screena. Popatrzyłem trochę po internecie. Było, że jest taka szansa, dać mu chwilę, spróbować później. No, próbowałem chyba ze 3 razy. Nie wyszło. Potem próbowałem odinstalować grę i zainstalować ponownie. To wywaliło mi blue screena na instalowaniu gry. Nie jest to kwestia braku miejsca, bo wyskoczył mi komunikat plus. Patrzyłem, ile mam miejsca na dysku, więc spokojnie bym 2 Baldury zinstalował. Więc mam obawy, że to może być kwestia podzespołów mojego komputera. Trudno mi teraz powiedzieć. Fakt jest taki, że od wczoraj kombinowałem i nie jestem w stanie w ogóle nawet uruchomić Baldura. Więc powiem tak. Dopóki trochę nie podrasuję kompa, a powiedzmy, że wiem mniej więcej, co mogę w nim teraz wymienić lub co dokupić, żeby było lepiej, także z bólem serca, ale muszę zawiesić Baldura do momentu upgrade'u trochę komputera. Ja wiem, że wiele osób będzie niezadowolonych z tego powodu, bo jednak część osób ogląda tego Baldura. Sam nie jestem zadowolony, bo mimo, że ta gra mnie zaczęła trochę męczyć, to bardzo ją lubię i bardzo chcę ją skończyć. No ale nie przeskoczę tego. Tak więc bardzo mi przykro, ale no chwilowo musimy poradzić sobie bez Baldur's Gate'a. A mówię, obiecuję, że jeśli tylko jak tylko po prostu zupgrade'uję kompa i będę mógł z powrotem zainstalować Baldura, to na pewno wrócę do niego, o to się nie martwcie. Ale no nie zmienia to faktu, że na obecny moment gra zostaje, znaczy seria zostaje zawieszona.
Zamiast tego, przynajmniej chwilowo, może wleci albo jakaś mniejsza gra, albo jakiś V-Rising, bo ostatnio zacząłem też w niego grać. Więc myślę, że coś w zamian na razie będzie, ale będziemy jakoś pracować, żeby ten Baldur wrócił na kanał. Także jeszcze raz, bardzo mi przykro, że muszę taki film nagrać, ale cóż, siła wyższa, jak to się mówi. Także mam nadzieję, że mi wybaczycie, uzbrójcie się w cierpliwość i myślę, że może z początkiem maja już nawet ruszymy, bo mniej więcej mówię, wiem, co muszę tutaj w kompie poprawić, mam środki na to, więc powiedzmy, że postaram się coś z tym zrobić. A na razie trzymajcie się i do następnych gier.